Halo, halo widzu, ostatnim razem skończyliśmy w tym miejscu i mamy już kolejny dzień eventu. Znaczy dzień, <laughs> drugą część eventu już możemy rozpocząć. I na szczęście daleko nie musiałem biec. Czy hej, tak musiałem biec, bo robiłem jeszcze daily questy. No zobaczmy, co tym razem się wydarzy tego kolejnego dnia. No i teraz normalnie się zaczęła, nie tak jak wtedy. Polecieliśmy dopiero w tym, w tym świecie nam się zaczęło to zadanko, więc naprawdę długie było pierwsze zadanie. A tak na takie nie wyglądało. Dawaj kapustę. Ach. No powiem ci, baloniku, że się świetnie skrył. Idealnie na środku ścieżki. <laughs> Dawaj kapustę. No, okej, stój! A, no. <laughs> Ucieka mi. Stój! No. O, panie, no dobra, tego już nie zbiję. <laughs> Dobra, to muszę przyznać, że nie dam rady. A? A, bo trzeba zabrać. <laughs> E, już nie chcę. A! No, chwila. Nie przeczytałem tutoriala i tak jest. <laughs> Przecież klikałem wcześniej. Dlaczego to nie zadziałało? Halo, hojo. Kolejna osoba, której nie znam i też bardzo ładnie świecą oczy. Co jest? <laughs> No fajnie, Idia robi sceny. Dobra, ale to maskotka może. <laughs> Ciekawe, jaki tu cyrk się wyrabia <laughs> w tym wielkim namiocie. Dobra, ty idziesz od razu na pierwszy odstrzał. Ost- <laughs> Powiedzmy sobie szczerze, Idia. Maskotka by się dodawała idealnie na scenie. Szczególnie, że wygląda to jak namiot cyrkowy, a ty pasujesz do tego <laughs> klimatu. Bo tylko tutaj ty pajacujesz w tej grupie. Za dawno nie słyszałem tego tekstu. Vengeance will be mine. <laughs> What? Halo, czekaj, co jest? Zabrali mi Lunę. Zabrali mi Lunę, by grać kolej wielu. Nawet miecz dostałem. A. A. Czemu? <laughs> Ja, przecież ja nie mogę robić teraz tego eventu. <laughs> Iła, zasłaniasz! <laughs> A? Mogę, po, mogę ją pójść sobie od nich? Zostawić, żeby mnie nie biły? Nie. Ech, no, dobra, idę stąd. Bo powinny już zostawić mnie. Idź mnie z tym. Ostatni slime, no. Idź mnie stąd. Nie chcę używać. No idź mi. No, poszedł. <laughs> No i widzicie, nie trzeba używać tych postaci. <laughs> Idzie jak zwykle. Mam taki poważny moment już. I co? Wchodzi Idia i coś <laughs> wyskakuje. Ale dobra, czas na moje... Czas zabłysnąć. <laughs> Ale powiedzcie mi konkretny sens tego, że muszę biegać właśnie tą grupką. Czemu nie mogę samą Luną? Wytłumaczcie mi. Ja już również tam jestem. Ano! What?
Ej, a jakbym wyszedł? Teraz przemienił się na kolej. Będę kolej. Yeah! <laughs> Jakie fajne. Co to za piłki one? A! Zabierają życie! E, mocno? A. Myślałem, że jakaś będzie animacja. Ech. A ja nie postaraliście się tutaj, nie wiem, mógł upaść czy coś. A. <laughs> To był sufit, okej. <laughs> No właśnie, ja też się zastanawiam. Ona jest dość... Nie wiem, jak to nazwać. Może dziecinna, może niespełna rozumu. Powinniśmy się od niej dalej trzymać. Sądzę. Przypadkiem ten tekst nie był w zwiastunie do tego <clears throat> patcha? Właśnie kolej? Wydaje mi się, że był. Coś takiego kojarzę. No chyba, że był jednak inny. <laughs> A, ja i moja pamięć. No nie mów, że już się chcesz lenić. A wyjdzie jeszcze przez to lenistwo, że się zakończy ten quest. O, na szczęście nie. <laughs> Guys. Czekaj. To jest drugi dzień, tak... Drugi, druga część eventu była taka krótka. Bum, bum, szybko. A, tych nie można. <laughs> No tak. Nie przeczytał człowiek tutorialu i tak jest. No i nie, fajne. <laughs> To jest fajniejsze niż strzelanie z samego łuku. O, weźmy to. O, dobrze, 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 dobrze. O, dobra. Byle więcej punktów, dawaj. Jeszcze da mi się uda? Ach, nie udało się, ale fajne. <laughs> Nie, podoba mi się. Ta, tylko złoto. Mm, zdzierstwo. Ech, nic szczególnego, po prostu latamy, unikamy wszystkich przeszkód. U, u. <laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem, jakiś zraszaczy. <laughs> Szczerze mówiąc, mnie to bawi, bo ja lecę i nawet nie widzę, jak to cięcie wodne leci. <laughs> W ostatniej chwili robię unik i mnie to nie trafia. To ma mały hitbox. Ua! <laughs> Teraz to chyba powinno mnie trafić. <laughs> Okej, no takie, takie małe, śmieszne. A, klasyczne bicie mobów na czas. Z jakimiś tam usprawnieniami, ale... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mnie się to tam mało co podoba. O! To światło jest spoko. Byle ich było więcej, dawaj! Nie, stamina mi się skończyła. Stójmy na środku i bijmy. O, dawaj. <laughs> O nie, skończyło się. O, a tutaj mam dwójkę takich nieprzyjemnych. Aha. Dobra. Tym żywiołem chyba nie, <laughs> niezbyt fajnie się gra. No trudno. Jeszcze raz. A jeszcze dwóch. Szybko. No tam ostatni. Szybko, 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 szybko. <laughs> Dobra, jednak da radę to zrobić. I w idealnym czasie. Wow, super. Dobra, powiem wam, że tej gry byłem ciekaw, jak to będzie wyglądało. I puszczam. O nie!
<laughs> No, no. To był testowy, to był pierwszy testowy po prostu. No ale jak na drugą część eventu? No nie wiem, teraz mam mieszane uczucie. Jak pierwsza część była super, to ta taka już była gorsza, jak dla mnie. Ale może to się zmieni przy trzeciej, choć kurde, żeby było tylko takie trzy części tego eventu, strasznie krótko jak na letni event, bardzo krótko, może źle to interpretuję, to nie jest letni event, choć no to wygląda. No dobra, dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, hej hej.